Ta poradnia funkcjonuje w naszym mieście od siedemnastu lat. Od siedemnastu lat. Inicjatorem, żeby otworzyć tą poradnię, był pierwszy burmistrz Pasłęka, pan Toszyński Paweł. No ale wtedy był inny standard i się okazało po kilkunastu latach, że jednak poradnia nie spełnia tych standardów określonych przez N F Z, dlatego trzeba było coś zrobić. Dobrze, że tutaj e, współpracuje w tej sprawie pięć samorządów, a w zasadzie sześć. Dlatego, że tak, podał rękę pan starosta elbląski, który wynajął, że tak powiem, nieodpłatnie ten obiekt. Następnie samorząd województwa, bo wszystko to, co się dzieje, to jest wszystko sfinansowane wewnątrz y, przez samorząd województwa i pięć gmin. Pięć gmin, gmina Pasłęk, Młynary, Rychlyki, Gotkowo i Wilczęta. Tak, to jest też taka ciekawa sprawa. Pięć gmin się y, skrzyknęło, podpisało umowę o współpracy. Dzięki temu udało się ten obiekt y, przywrócić do stanu, do, do stanu y, takiego, że spełnia on wszystkie normy i standardy. Zostało to wykonane, trzeba przyznać, bardzo ładnie. Wszystkim się to podoba, Państwu także, przede wszystkim pensjonariuszom. No i teraz wszystkie koszty związane z organizacją i funkcjonowaniem tego obiektu to jest y, oczywiście i poradnia, także obiekt z dnia na dzień się zmienia. Ja byłem tutaj kilka dni temu jeszcze, niektóre pomieszczenia były puste, dzisiaj już jest inaczej. Jeśli chodzi o, zaanga- o zaangażowanie finansowe i, i organizacyjne, to trzeba tu przyznać, że było największe po stronie naszego miasta, dlatego że to jest w Pasłęku i nam jest to potrzebne.
Może przypomnimy kwotę?
Bardzo. Tak, łącznie to kosztowało na, nas wszystkich, te pięć gmin, sto siedemdziesiąt tysięcy, natomiast udział gminy Pasłęk to jest około sto trzydzieści tysięcy. Jest największy, plus do tego i pracownicy, którzy na co dzień musieli zajmować się tym problemem, trzeba było i, i podpisywać umowy i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj chciałbym też przy tej okazji pokłonić się i pracownikom. Udało się też dzięki zaangażowaniu, zaangażowaniu tych gmin. Trzeba przyznać, że te gminy, które już wymieniłem na początku, były bardzo otwarte do współpracy. Mieliśmy oczywiście problemy ze sformułowaniem umów, ale ten etap też mamy już ze sobą, udało się i dzięki temu poradnia jest w naszym, w naszym mieście. Ja zastanawiałem się, co by było, gdyby, co by było, gdyby tej poradni tu nie było, no to dzieci z Pasłęka z potrzebami musiały jeździć do Elbląga i wiadomo, że dzieci, które są gdzieś mieszkają dalej, w, w, w popegierowskich wsiach na przykład, no te dzieci miałyby duży problem czy duży kłopot. Ich rodzice, bo to są koszty związane z przewozem, z przejazdem i tak dalej. Nie zawsze i komunikacja pasuje, także tu się wszystko złożyło. Obiekt jest. Jeszcze raz chciałem tu podkreślić bardzo duże zaangażowanie pana marszałka i Protasa. Włączył się w także w to zagadnienie radny sejmiku pan Jan Harchaj, pan starosta.
Elbląski, pan Jezierski, jeszcze raz te wszystkie gminy. Dzięki temu się udało. Obiekt jest piękny, podoba się rodzicom, podoba się też dzieciom, jest bardzo fajna atmosfera, klimat, także cieszę się z tego.
No właśnie, może wróćmy do roli rodziców, bo zaangażowanie rodziców w walce o utrzymanie poradni było chyba bardzo duże.
Tak.
Może parę słów na ten temat.
Tak, tak. E, jak rodzice się dowiedzieli, że ta poradnia ma e, w tym roku miałaby przestać już funkcjonować, założył się taki ad hoc i, i komitet, szefową tego komitetu została pani Stelmaczonek Regina, także przy czym ta współpraca, trzeba przyznać, od początku między samorządami i, i, i komitetem się układała dobrze. Tutaj nie było jakichś wielkich protestów, ale szukanie to w takim wspólnym interesie jakiegoś wyjścia i właśnie dzięki tym rodzicom, którzy się skupili w tym, w tym komitecie, oni wskazali nam także, że nie da się bez tej poradni żyć, nie da się tu funkcjonować i trzeba się pochylić też nad tym, co oni zrobili.
Czyli jest to wspólny sukces władz, rodziców, starostwa, gminy, marszałka.
Wspólny sukces wszystkich. Marszałka.
Dziękujemy bardzo, panie burmistrzu.
Dziękuję uprzejmie.